Witam serdecznie w naszej komentatorskiej serii. Dzisiaj będzie o materiale, którym T V P, konkretnie wiadomości T V P, bardzo skutecznie i okrutnie uderzyły w Platformę Obywatelską. Gdy ogląda się ten materiał, to pierwsze wrażenie jest mniej więcej takie, że platformersi to są polscy zdrajcy. Zresztą sam tytuł mówi tego materiału wszystko. Przegrali wybory, chcą wojny domowej. Znak zapytania. No, każdy Polak, taki zdroworozsądkowo myślący, chyba czegoś takiego nie chce. W związku z tym samo pomyślenie, że jacyś politycy mogliby chcieć nam taki los zgotować, jest dla zdroworozsądkowo myślącego Polaka okropny, więc już sam tytuł nie pozostawia żadnych źródeł. Do tego materiał jest bardzo mocny i jest wręcz majstersztykiem. Może nie do końca sztuki dziennikarskiej, ale jakiejś na pewno. Poza ostatnim fragmentem, bowiem człowiek, który robił ten materiał, mam wrażenie, chciał na samym końcu wbić taki gwóźdź do medialnej trumny Platformy Obywatelskiej i użył takiego argumentu, który brzmi w wielkim uproszczeniu mniej więcej tak. Jest taki zły człowiek. On robi złe rzeczy. I ten człowiek jest powiązany z człowiekiem, który współuczestniczył w tym źle, które robi Platforma Obywatelska. Tyle tylko, że albo ten dziennikarz, który to robił, nie wiedział, albo wiedział, co byłoby jeszcze ciekawsze, ale w każdym razie zapomniał, że z tym według T V P złym człowiekiem powiązany jest również wicepremier polskiego rządu. Jak to w tym momencie wygląda? Że skoro współpraca z człowiekiem, który jest współpra- powiązany ze złym człowiekiem, to jest bardzo źle, to wsadzanie na wicepremiera człowieka powiązanego ze złym człowiekiem czym jest? Kochani moi, czy idąc w te takie bardzo mocne tytuły, jakie tutaj zafundowało T V P, można by zryzykować taki tytuł, czy w polskim rządzie mamy agenta? W końcu ostatnio dużo się widzi agentów, przynajmniej takich zarzutów o agenturę w warstwie publicznej. Kochani moi, obejrzyjmy cały ten materiał, a potem wytłumaczę, o co chodzi. W wielkim skrócie, materiał, który za chwilkę obejrzycie, jest to materiał dotyczący tego, że rzekomo Platforma Obywatelska chciała zafundować w Polsce takie bardzo daleko idące rozbicie regionalne, które się kojarzyło z rozbiciem dzielnicowym i które wydaje się jest bardzo złe dla Polski, ponieważ osłabia Polskę, a i umożliwia dalsze działanie, na przykład przyłączanie takich regionów do Niemiec. Ja o tym robiłem już materiał, link do tego vloga, w którym o tym mówiłem, jest w pierwszej linii opisu. Ja tam dokładnie tłumaczę całą sytuację, a T V P jedzie po bandzie.
Żebyście sobie mogli zobaczyć, jak bardzo T V P jedzie po bandzie i jak w mocnym materiale użyli tego ciekawego argumentu. Obejrzyjmy sobie ten film.
Opozycji przegrali wybory europejskie, przegrali wybory samorządowe, wcześniej parlamentarne i prezydenckie. Już wiedzą, że trudno będzie im odzyskać władzę w Polsce.
trzydzieści osiem i pół procent to jak patrzyłem po wynikach w Europie, poza Polską i chyba Węgrami, w każdym innym kraju byśmy z tym wynikiem wygrali.
Dlatego wśród zwolenników opozycji coraz częściej powtarzany jest postulat rozbicia dzielnicowego Polski na mniejsze strefy politycznych wpływów.
Kolejny argument za Polską federalną. Polska zachodnia proeuropejska, liberalna, świecka, Polska wschodnia, wiadomo.
Z tą strategią zgodny jest projekt nowego programu napisanego dla Platformy Obywatelskiej, który ujawniło Radio Wnet. Dokument zakłada daleko idące zmiany ustrojowe, w tym odebranie kompetencji władzy państwowej.
Możemy wykorzystać tutaj obiektywny rozkład sympatii politycznych. Podkarpacie może rzeczywiście stać się polską Bawarią, a Pomorze polską Kalifornią.
Samorządy zyskałyby prawo liberalizacji przepisów antyaborcyjnych oraz udzielania tak zwanych ślubów homoseksualnych oraz wprowadzenia możliwości adopcji dzieci przez gejów i lesbijki.
Zanikałaby wspólna świadomość, co znaczy być Polakiem, co znaczy przynależność do narodu polskiego.
Projekt nowego programu
Zobaczcie. To jest bardzo groźny argument, mocny argument.
Przez gejów i lesbijki.
Zanikałaby wspólna świadomość, co znaczy być Polakiem, co znaczy przynależność do narodu polskiego.
Czyli de facto zakończenie, zabicie, zagłada polskości. Tak silny zarzut tutaj padł. Czyli de facto autorozbiór Polski, tak można by określić, taki przynajmniej mentalny. Lecimy dalej. Ten argument, który <laughs> jakby to przerzuca wszystko na PiS, znaczy nie wszystko na PiS przerzuca, tylko właśnie tą ewentualną agenturę, jest na samym końcu.
Projekt nowego programu Platformy Obywatelskiej zakłada, że po likwidacji dziewięciu ministerstw kompetencje dotyczące między innymi gospodarki, edukacji, programów społecznych czy rolnictwa przejęłyby samorządy.
Ja tutaj nie przerywam, e, dlatego, bo ja wszystkie te rzeczy bardzo dokładnie wytłumaczyłem we vlogu, nie będę tego robił jeszcze raz, e, po prostu pokazuję, jak oni tutaj jadą po bandzie, jak bardzo mocno argumenty używają.
Przekazanie autonomii poszczególnym regionom Polski, stworzenie z Polski, z państwa dotychczas jednolitego, yy, państwo federacyjne.
Władze regionalne zyskałyby wpływ na władzę sądowniczą. To do nich bezpośrednio wpływałyby pieniądze z podatków.
Pakiet niezależne instytucje, przeniesienie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku podatków P I T i C I T na poziom lokalny i reforma sądownictwa z naczelnymi sądami wojewódzkimi, nowym K R S i Państwową Komisją Wyborczą.
W Senacie zamiast senatorów zasiadaliby marszałkowie województw.
Znikłaby wspólna polityka rozwojowa. To byłoby już niemożliwe. Także duże projekty byłyby niemożliwe. Centralny port komunikacyjny stałby się nierealny.
Rozbita i
Ciekawe, co oni o tym ciągle tym centralnym porcie mm, komunikacyjnym mówią. Tam koło tego są bardzo ciekawe różne teorie, bardzo różne ciekawe informacje się kręcą. To jest bardzo ciekawy ten port. Bardzo. Na wielu poziomach jest bardzo ciekawy. Łącznie z tym, dlaczego na przykład wykupują więcej rzeczy i ziemi niż potrzebują.
Osłabiona wewnętrznie Polska to zdaniem ekspertów alternatywa dla silnego państwa, które wprowadza Prawo i Sprawiedliwość.
Jest
Oczywiście musi być o PiSie, nie?
to jakieś nawiązywanie, jeżeli już, to do rozbicia dzielnicowego w Polsce.
To nie jest political fiction. W ubiegłej kadencji Platforma Obywatelska już współrządziła w Sejmiku Śląskim z Ruchem Autonomii Śląska, który chce poluźnienia więzów z Polską. W dwa
Poluźnienia to łatwo mało powiedziano, oni chcą autonomii. Tu T V P generalnie po, jedzie po bandzie, ale nie mówi nieprawdy z tego, co ja wiem.
tysiące trzynastym roku jeden z mentorów Platformy Lech Wałęsa zaproponował utworzenie przez Polskę wspólnego państwa z Niemcami. Teraz grozi wojną domową.
Dobre, nie?
Ja przestrzegałem, że jak przegrają i wygra PiS, to wszystko się skończy wojną domową. Na ile krwawą, tego nie wiem.
Właśnie próba rozbicia państwa unitarnego doprowadziła do wojny na wschodzie Ukrainy. Tam federalizacji domagała się Rosja, a ten pomysł zdobył uznanie wśród ukraińskich polityków, którzy stracili władzę. Państwo polskie, osłabione podziałem na regiony, ulegające politycznej manipulacji z zagranicy, też mogłoby pogrążyć się w wewnętrznym chaosie.
To bardzo zły kierunek zmian. Jesteśmy przeciwni tego typu osłabieniu państwa polskiego.
Platforma oficjalnie zapewnia, że z programem decentralizacji nie ma nic wspólnego.
Ujawniony w niedzielę przez media program dotyczący między innymi decentralizacji państwa nie ma nic wspólnego z Platformą Obywatelską.
Pytanie, czy
Zapomnieli tylko dodać, bo to znaczy to się działo tu później, więc ja może to uzupełnię, że jak były te imprezy związane z czwartego czerwca, no to dziwnie to wyglądało tak, bo część rzeczy, które się tam działa, wyglądało jak realizacja tego planu. Między innymi ci prezydenci dużych miast, oczywiście wszyscy albo powiązani, albo kojarzeni z Platformą Obywatelską, bardzo mocno chcieli tego właśnie zmiany Senatu w taką izbę samorządową. Dokładnie to, co było w tym planie i w tym materiale. To tylko uzupełniam, bo był wcześniejszy. Bo on jest z trzeciego.
można wierzyć w te zapewnienia, bo politycy Platformy już pokazali, że co innego mówią przed kamerami, a co innego, kiedy myślą, że nikt ich nie nagrywa.
Stąd też dzisiaj nie eksponujemy tego za bardzo. Może to Rafał mówić w Warszawie, ale my już tego nie możemy mówić w Pleszewie czy Świebodzinie, tak? Bo nas ludzie przepędzą. Nie? To jest problem.
Współautorem projektu decentralizacji Polski jest profesor Maciej Kisilowski, związany z Central European University.
O!
Uczelnia finansowana jest przez miliardera George'a Sorosa, który dąży do zniesienia państw narodowych i niekontrolowanej imigracji do Europy. Wspiera też przeciwników polskiego rządu.
I wicepremiera polskiego rządu pośrednio, a przynajmniej wspierał człowieka pośrednio, który tym wicepremierem został. Mocne jak cholera. Ale najpierw e, posłuchajmy tego jeszcze raz. E, zwróćmy uwagę, na jakiej zasadzie Platforma poprzez ten materiał jest powiązywana z tym panem Sorosem, który jest tutaj przedstawiany jako taki bardzo, bardzo zły człowiek. Dlaczego? Tutaj właśnie może zacznijmy od tego, jak robią z tego Sorosza złego człowieka, żeby nie było wątpliwości. Ten materiał mój za cholerę nie jest obroną pana Sorosza. Ja jestem przeciwnikiem znakomitej większości tego, co pan Soros robi, czyli między innymi te otwarte granice, zniesienie parków narodowych i tak dalej.
Central European University. Uczelnia finansowana jest przez miliardera George'a Sorosza, który dąży do zniesienia państw narodowych
Soros jest, według tego materiału, Soros jest zły, bo dąży do zniesienia państw narodowych
i niekontrolowanej imigracji do Europy.
i niekontrolowanej imigracji do Europy. Nie to, żeby się z tym nie zgodził, chociaż jako człowiek uczciwy i obiektywny muszę, muszę zwrócić uwagę, że Soros dąży również do pewnych rzeczy, które wydają się być co najmniej nie tak jednoznacznie niedobre, a pewnie, a przynajmniej w warstwie deklaratywnej dobre. Tak na przykład jak mm, tam kontrola wolności wyborów i tak dalej, i tak dalej. Jak to w praktyce wygląda, to jest inna kwestia. Ale przynajmniej w warstwie deklaratywnej niektóre rzeczy, do których on dąży, są ok. W warstwie deklaratywnej. Natomiast tutaj rzeczywiście T V P stwierdziło, facet jest zły, de facto stwierdziło, że facet jest zły, no bo przecież skoro ten materiał jest cały antyplatformerski, to nie próbowaliby go powiązać z dobrym człowiekiem. Do tego jeszcze T V P y, bardzo często właśnie używa tego argumentu, że PiS jest dobry, bo PiS obroni polskość, PiS obroni narodowość, czyli właśnie państwo narodowe i, i zatrzyma, czy powstrzyma niekontrolowaną imigrację, chyba że nie dopuści choć do nie do, nie do, niekontrolowanej imigracji do Polski, w przeciwieństwie do Platformy, która by się na to chciała zgodzić, prawda? Dlatego Soros jest zły. Ale teraz zobaczmy, jak, w jaki sposób jest wiązany z całą tą akcją pan Soros.
To jest problem.
Współautorem projektu decentralizacji Polski jest profesor Maciej Kisilowski,
Czyli mamy faceta, który jest współautorem tego projektu, który został przygotowany dla Platformy Obywatelskiej. Czy mówiąc krótko, dla Platformy Obywatelskiej pracuje jeden facet, nie, dla Platformy Obywatelskiej pracuje wielu facetów. Jednym z tych facetów jest ten, o którym oni tutaj mówią.
związany z Central European University.
Ten człowiek jest związany z jedną instytucją, Central European University, czyli jest wielu facetów, jeden z nich tylko związany, nie jest nawet powiedziane jak, jest, w jaki sposób jest związany z instytucją.
Uczelnia finansowana jest przez miliardera George'a Sorosza,
Yy, ta instytucja związana jest z panem Sorosem, który jest tutaj według tego materiału bardzo zły, bo daje na niego pieniądze.
który dąży do zniesienia państw narodowych i niekontrolowanej imigracji do Europy. Wspiera też przeciwników polskiego rządu.
A na jakiej zasadzie było wsparcie dla wicepremiera polskiego rządu? No tym może niech wam powie ten sam pan wicepremier, bo mnie to nie uwierzycie, ale wicepremierowi to już chyba uwierzycie, prawda?
Ja pracuję. Ale jeszcze a propos Fundacji Batorego. Ja jestem współpracownikiem Fundacji Batorego od samego początku tej fundacji
Fundacja Batorego. Czym jest Fundacja Batorego, to za chwilkę sobie porozmawiamy. Pan Gliński, bo to o nim mowa, jest współprac-, jak sam mówi, jest współpracownikiem Fundacji Batorego od samego początku. Od samego początku. Nie to, że ma jakieś powiązania z tą Fundacją Batorego. Jest współpracownikiem od samego początku.
i uczestniczyłem w wielu projektach jako konsultant, uczestnik, słuchacz, dyskutant,
Nie w jednym, w wielu.
w wielu projektach właśnie prodemokratycznych. Ta fundacja zajmuje się wieloma sprawami, ale między innymi właśnie zajmuje się takimi projektami, które są związane z poprawianiem polskiej demokracji.
Uniwersytet też zapewne zajmuje się wieloma rzeczami, na przykład takimi jak uczenie studentów.
I stąd projektami także profrekwencyjnymi, o których mówił pan prezes, także projektem dotyczącym funkcji kontrolnej w demokracji, tych organizacji strażniczych, więc to jest naturalne miejsce do takiej debaty i dla mnie też jest to naturalne miejsce, mimo różnic programowych, mimo tym, że z panem Aleksandrem Smolarem na przykład często się spotykam w mediach, mamy odmienne poglądy, ale debatujemy.
Debatujemy. Dobra, kochani. Czyli tak, jeżeli jeszcze raz wróćmy do tego materiału. Jeżeli mamy człowieka, który jest jednym z wielu, jest inaczej, jest organizacja, dla której wykonano projekt. Ten projekt wykonywano wielu ludzi. Jeden z tych ludzi jest w jakiś sposób, nie powiedziano jaki, powiązany z instytucją, która jest powiązana z Sorosem i o tym się mówi aż w wiadomościach T V P, to chyba i, i w kontekście negatywnym, to chyba sytuacja, w której wicepremier polskiego rządu otwarcie mówi, że jest powiązany w sposób konkretny poprzez współpracę od samego początku z fundacją, to jest to dużo większe powiązanie, prawda? Więc całe te dalsze rozumowanie, które jakby narzuca nam materiał T V P, można przełożyć również tutaj. I teraz ktoś powie, Krzyśku, ale przecież to nie jest fundacja Sorosza, tylko to jest fundacja Batorego. Kochani, wystarczy zajrzeć do Wikipedii. Fundacja imienia Stefana Batorego. Niezależna, niedochodowa organizacja pozarządowa o statusie organizacji pożytku publicznego. Założona przez amerykańskiego finansistę i filantropa George'a Sorosa oraz grupę działaczy polskiej opozycji demokratycznej lat osiemdziesiątych. Ciekawe, jaką grupę? Ciekawe, czy wśród tej grupy... No, ja rozumiem, że skoro pan Gliński współpracował od samego początku, to być może nawet był jednym z tych działaczy polskiej opozycji demokratycznych z lat osiemdziesiątych, który ją współzakładali, no bo przecież współpraca od samego początku zakłada od pierwszego dnia. Od samego początku. Nawet tam jest podkreślone, nie od początku, tylko od samego początku. Działa na rzecz rozwoju demokracji i społeczeństwa, społeczeństwa obywatelskiego. Ciekawe, nie? Że człowiek, który według T V P e, działa na rzecz <laughs> zniesienia granic i zniszczenia państw narodowych, zakłada tutaj fundację, która działa na rzecz rozwoju demokracji i społeczeństwa obywatelskiego. Podstawową metodą działania fundacji nazwanej e, na życzenie fundatora, to fundator chciał, imieniem polskiego króla węgierskiego pochodzenia, Stefana Batorego, je, y, jest udzielanie dotacji organizacjom podejmującym działania na rzecz dobra publicznego. Czyli mówiąc krótko, jak to śpiewał pewien poseł, money, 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 nie? Fundacja realizuje też własne projekty. Organizuje konferencje i debaty, oto chyba w tym brał udział pan Gliński, wizyty studyjne i szkolenia. Wydaje publikacje, prowadzi kampanie społeczne, działania rzecznicze, monitoruje funkcjonowanie instytucji publicznych. Działalność fundacji finansowana jest z darowizn osób indywidualnych, firm i instytucji z Polski i zagranicy. Boże! Finansowana jest z zagranicy? Jak to tak może? Przecież narracja Prawa i Sprawiedliwości, wyrażana też często w mediach im przychylnych, jest taka, że nie wolno, nie mogą być fundacje działające w Polsce, które są finansowane z zagranicy, bo przecież poprzez te fundacje można wpływać na sytuację polityczną, na stan demokracji, a stan demokracji to również to, kto jak głosuje, czyli kto rządzi. Tak przecież mówiono. No oczywiście nie w, nie w kontekście Fundacji Batorego, chociaż może też, ale ja to częściej słyszałem e, w kontekście Fundacji Otwarty Dialog. No ale to nie może tak być, że posiadanie forsy z zagranicy dla jednej fundacji jest B, a dla drugiej fundacji jest cacy. Albo jest i to, i to B, albo i to, i to jest cacy. Każde dziecko wie, że albo coś jest B, albo coś jest cacy. Nie może być B cacy albo cacy B. Przepraszam, ale już trochę poziom dziecinady, jaka tutaj się robi, mi się udzielił. Czyli co?
Współpraca z fundacją, która ma finansowanie zagraniczne, generalnie jest B, ale jak to robi wicepremier polskiego rządu, to jest cacy. Przypominam, sami słyszeliśmy, to się wszystko zgadza. Pan Gliński tego nie ukrywa. W ramach swojej działalności fundacja współpracuje z instytucjami, z instytucjami z kraju i zagranicy. Jest członkiem funda- Forum Darczyńców w Polsce i Grupy Zagranica, a także Europejskiego Centrum Fundacji w Brukseli, Forum Społeczeństwa Obywatelskiego Partnerstwa Wschodniego i Forum Społeczeństwa Obywatelskiego Unia Rosja. Jak to Unia Rosja? Czy czasem ostatnio nie była taka narracja w pewnych mediach, że jak masz cokolwiek wspólnego z Rosją, to jesteś ruskim agentem? Ja nie rozumiem, co tu się dzieje! Fundacja jest też oficjalnym partnerem Transparency International w Polsce. Hmm. Ciekawe. Żeby nie było, moi kochani, wątpliwości. To nie jest tak, że ja atakuję teraz fundację imienia Stefana Batorego. Kompletnie nie. Jestem tutaj kompletnie neutralny w tym materiale. Ja tylko zwracam uwagę, że T V P zrobiło bardzo mocny materiał przeciwko Platformie Obywatelskiej i użyli tam jednego argumentu za dużo, który trafił cholernym rykoszetem w ich wicepremiera. I ciekaw jestem naprawdę, czy dziennikarz, który to robił, nie znał tych powiązań, do których sam się publicznie przyznaje pan Gliński, czy znał, a i tak zrobił ten materiał, bo, te, bo ten argument o tym panu Sorosu do tamtego materiału za cholerę nie był potrzebny. A, ale to już są, jest temat na zupełnie oddzielny film. Jakie by z tego wnioski płynęły. Proszę o łapki w górę, miłe komentarze, oglądanie vlogów od początku do końca w playliście. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!